Dobry wieczór Państwu. Witamy na naszym comiesięcznym spotkaniu Wszechnicy organizowanej przez Komitet Poparcia Jarosława Kaczyńskiego. Jest to y, ostatnie nasze spotkanie przed przerwą wakacyjną. Planujemy następne dopiero na wrzesień, chyba żeby zaszły jakieś ekstraordynaryjne przypadki, no to wtedy Państwa powiadomimy. Dzisiaj mamy przyjemność gościć dobrze znanego nam naszego członka, rzecznika Komitetu Poparcia Jarosława Kaczyńskiego, pana Marka Dyżewskiego. Nie muszę go chyba bliżej przedstawiać, wszyscy go znamy. Człowiek ogromnej kultury, historyk sztuki, wykładał na większości uniwersytetów europejskich i poza Europą. Wielki patriota, człowiek oddany Polsce i miejmy nadzieję przyszły minister kultury w rządzie Jarosława Kaczyńskiego. Zanim przekażę głos panu Markowi, jak zwykle króciutkie przypomnienie. Tam przy wejściu stoi taka świnka, to już wiemy, to będzie na przyszłe nasze spotkanie. Bardzo proszę, panie Marku.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa. Słychać mnie teraz? Tak. Troszkę, nie, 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 proszę, proszę nie, nie zgłaśniać, ja sobie tutaj wyreguluję wszystko. A teraz chyba dobrze, prawda? Proszę Państwa, tytuł mojego wykładu zgodnie z zapowiedzią w internecie Tyle Polski, ile kultury. I ja będę mówił dzisiaj o rzeczach kompletnie przemilczanych, jakby yy, okrytych zmową milczenia. Zacznę może od samej definicji kultura, słowa kultura, która do mnie najbardziej przemawia i który się sprawdza od dwóch tysięcy lat, mianowicie Marek Tulliusz Cicero mówił, że kultura jest uprawą, ale nie tylko jak dotąd uprawą ziemi, a więc agrokultura, tylko kultura może być uprawą człowieka, kultura animi, ponieważ właśnie dzięki kulturze człowiek staje się człowiekiem. Przychodzi na świat jako istota nie w pełni gotowa i właśnie to uczłowieczanie człowieka dokonuje się w przestrzeni kultury.
Jeżeli tak będziemy rozumieli to pojęcie, to oczywiście ono ma bardzo szeroki zakres i obejmuje zespół tych wszystkich czynników i wartości, które określają właśnie stawanie się człowieka, zachowanie się człowieka, zachowanie się społeczeństwa. I to jest rozumienie tego słowa w szerszym znaczeniu, czyli kultura sensu largo. Z tych wielu czynników ja wybieram tylko dwa, mianowicie nauka i edukacja oraz kultura w węższym sensie tego słowa, czyli wychowanie estetyczne, tworzenie tego, co dobre w człowieku poprzez piękno. I tyle tytułem wstępu. No jeżeli chodzi o ten pierwszy czynnik, któremu poświęcę pierwszą część wykładu, to mm, mogę powiedzieć, że już od lat osiemdziesiątych w bardzo ważnych dokumentach regulujących strategie edukacyjne Europy słyszymy apel o położenie akcentu właśnie na nauce i edukacji, ponieważ to są czynniki, które stanowią o tężyźnie cywilizacyjnej kraju, narodu. I tak przypomnę raport Klubu Rzymskiego, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi, jak zewrzeć lukę ludzką. Właściwie hasłem, które podano w tym raporcie grupy uczonych w Klubie Rzymskim było: ucz się albo zgiń. Potem ważny był też raport UNESCO dla dwudziestego pierwszego wieku pod dyrekcją Jacques'a Delors, L'éducation, un trésor est caché dedans. Edukacja, jest w niej ukryty skarb. Tytuł wzięty z, z bajki La Fontaine'a. Jaki wielki może być to skarb, to świadczy o tym przykład Korei Południowej, która z bardzo biednego kraju, inwestując właśnie intensywnie w edukację społeczeństwa, a jeszcze intensywniej w badania i rozwój, w ciągu trzydziestu lat powiększyła dochód narodowy per capita siedemdziesięciokrotnie. Państwo się nie przesłyszeli, nie siedmiokrotnie, tylko siedemdziesięciokrotnie. Następnie kolejny dokument, raport tak zwany Akademia Europea. To jest fundacja założona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, około tysiąca wybitnych uczonych, przeważnie z Europy Zachodniej, ale trochę też i z naszej części Europy. I oni wydali taki dokument Schooling in Modern European Society, kształcenie w nowoczesnych społeczeństwach europejskich, gdzie właściwie na pytanie, jak ożywić i zdynamizować gospodarkę Unii Europejskiej, padła odpowiedź poprzez stosowanie nowych technologii, a do nowych technologii prowadzi właśnie inwestycja w badania i rozwój, czyli research and development. Ta sentencja, która właściwie zamyka ów dokument, to jest potężna książka, brzmi tak: kształcić, dokształcać się, aktualizować wiedzę, czyli również docenić wagę edukacji, której proces rozciąga się na całe życie człowieka. Księga Biała na temat edukacji wydana przez Komisję Europejską, Luksemburg tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok, tytuł Enseigner et apprendre vers la société cognitive, a więc uczyć się i nauczać w kierunku społeczeństwa wiedzy. Sentencja brzmi dans le savoir et la compétence, czyli należy inwestować w wiedzę i kompetencje. I jeszcze jeden bardzo ważny właściwie też dokument, to było spotkanie ministrów Komitetu Edukacji O E C D w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, które poświęcone było polityce edukacyjnej państwa. No i wtedy właśnie też podkreślono wagę ustawicznej edukacji społeczeństwa i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Unia Europejska też w tej Białej Księdze ogłosiła ten rok dziewięćdziesiąty szósty rokiem ustawicznej edukacji. Jeszcze jest jeden dokument i to już jest ostatni tutaj z przywoływanych przeze mnie, Knowledge Basis for Education Policies, dokumentacja z konferencji w Maastricht, czyli podstawy naukowe polityki państwa. Bardzo ważny dokument, ponieważ on stwierdza, że państwo powinno prowadzić politykę proedukacyjną i pronaukową w oparciu o zasady naukowe, czyli w oparciu o nieustanny kontakt ze środowiskiem y, nauki, prawda? Ponieważ w sposób naukowy powinno się dokonywać metod pomiaru sytuacji edukacyjnej, następnie to naukowcy powinni określać strategię w tym kluczowym właściwie punkcie, jakim jest research and development, czyli badania i rozwój. Następnie określać dziedziny strategiczne nauki w danym kraju i dokonywać pomiaru i skuteczności polityki edukacyjnej, czyli powinni naukowcy oceniać politykę edukacyjną państwa. Bardzo ważna rola naukowców.
No niestety w Polsce mamy do czynienia z działaniem kompletnie odwrotnym od początku przemian ustrojowych. Stąd też już w czwartym roku owych przemian profesor Leszek Kuźnicki, mówimy o roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, akurat jest to początek jego kadencji jako prezesa Polskiej Akademii Nauk, profesor Kuźnicki na łamach takiego ważnego dla nauki pisma Nauka Polska pisze takie zdanie. W dwudziestym wieku nauka stała się decydującą siłą określającą rozwój gospodarczy, potęgę militarną i znaczenie polityczne państw. I dodaje ten znakomity uczony, że wydatki na świecie, gdy chodzi o gro tych wydatków, czyli ponad cztery piąte, to są tylko U S A, kraje wtedy Unii Europejskiej i Japonia. Reszta świata dziewiętnaście procent. My oczywiście byliśmy w tej reszcie świata. Niestety, jaka była opcja polska na początku przemian ustrojowych? Kiedy ja Państwu tutaj pokazałem, jak świat cywilizacyjny, chociażby ustami autorów owych przywołanych przeze mnie raportów, mówił o wadze edukacji i badaniach, Polska przyjęła akurat strategię odwrotną. Tutaj jedyną osobą, która decydował o przyjęciu tej odwrotnej strategii, był Leszek Balcerowicz, który powiedział: najpierw gospodarka, a dopiero potem nauka. Czyli najpierw stańmy się społeczeństwem zamożnym, a dopiero potem stać będzie nas na to, żeby inwestować w naukę, co jest po prostu absurdem, dlatego że właśnie zamożność, jak pokazuje przykład choćby wspomnianej Korei, bierze się z nauki, z sukcesu naukowego. Wobec tego należy zadać sobie pytanie, dlaczego Leszek Balcerowicz tak postawił sprawę. Przecież kształcił się w U S A, znał dokładnie strategię świata tego najbardziej zaawansowanego technologicznie i naukowo. Wydaje się, że być może ciążyła tutaj doktryna marksistowska, która przyznawała pierwszeństwo bazy wobec nadbudowy, a właśnie nauka to jest nadbudowa, bo to jest część szeroko rozumianej kultury. Ale ja jestem no, nie tak naiwny, żebym sądził, że Leszek Balcerowicz popełnił błąd. Nie jestem tak naiwny, żeby tak sądzić. Tyle mogę powiedzieć. Gdy chodzi o polskie pierwsze reakcje na to, co się dzieje w świecie polskiej nauki i edukacji, już po kilku latach, ja akurat, jak zresztą tutaj mój szanowny kolega na sali, też jeden z rektorów uczelni wrocławskich, myśmy byli w oku cyklonu, więc myśmy doświadczali tego od wewnątrz, jak to rzutuje na kondycję naszych uczelni. Ale Biała Księga, którą przygotowała Grupa redagująca na zlecenie Urzędu Rady Ministrów Biała Księga Polska Unia Europejska, Nauka i Technologia też właściwie no, nie pozostawia cienia wątpliwości, na co należy stawiać. To jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok, a więc już siódmy rok głodzenia polskiej nauki i edukacji. I co tam czytamy? Polska może pełnić rolę peryferyjną, rolę marginalnego członka Unii. Polska nie będzie miała szans na zajęcie pełnowartościowej pozycji Unii Europejskiej, jeśli nie zwiększy znacznie wysiłku edukacyjnego, jeśli nie przeznaczy zarówno w budżecie państwa, jak i w wydatkach osobistych obywateli znacznie większych sum na naukę i kształcenie. Bo chcę Państwu przypomnieć, że przy okrągłym stole był podstolik edukacji i tam polskie środowiska naukowe i proedukacyjne sformułowały postulat, wyraźny postulat, że to dwa i cztery dziesiąte procenta, mówimy o zamykającym roku czasy P R L-u, to za mało, prosimy o trzy procent. Kiedy myśmy kierowali uczelniami na początku lat dziewięćdziesiątych, to poziom finansowania szkolnictwa wyższego spadł poniżej jednego procenta. A więc było to cztery razy mniej niż postulowały polskie środowiska naukowe. Jaka była skala nędzy szkolnictwa wyższego i nauki w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku? Najsilniejszy spadek finansowania szkolnictwa wyższego o ponad czterdzieści procent w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden. Później dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt cztery wykłady te nominalnie rosły, ale zjadała je inflacja. Także realnie pozostawaliśmy ciągle na tym samym poziomie. A jak mało wydawaliśmy na kształcenie jednego studenta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku już, to jest pierwszy, y, y, rok rządów, jeśli chodzi o tę dziedzinę, Leszka Balcerowicza. U S A dwanaście tysięcy dolarów rocznie, Japonia i Holandia siedem, Portugalia cztery tysiące, Polska jeden przecinek dwa tysiąca. To podane te dane za Białą Księgą Polska Unia Europejska. Wydatki na kształcenie jednego studenta z dotacji budżetowej i jak i opłat za studia lokowały Polskę daleko nawet za Czechami i Węgrami. Węgry pięć tysięcy rocznie na studenta, Czechy siedem tysięcy dolarów rocznie na studenta, Polska tysiąc. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok. Marek Saryusz-Wolski, nasz znajomy, wypowiada się na łamach, y, tygodnika Wprost i mówi, że należy ubolewać, że resort edukacji jest na marginesie, że edukacja nie jest traktowana jako resort pierwszej potrzeby, tak jak to się dzieje w cywilizowanych krajach.
Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, a więc dziesięciolecie przemian ustrojowych, nakłady na szkolnictwo wyższe spadły aż do osiemdziesięciu procent wartości z roku osiemdziesiątego dziewiątego, czyli cofaliśmy się i nigdy nie wynosiły jeszcze tak małej części produktu krajowego brutto. Cytuję za Jerzym Chłopeckim, Rzeczpospolita. Proszę Państwa, dzieje się to wszystko w kraju, w którym, jak ostatnio y, też potwierdziły badania ekspertów, więcej niż połowa podatków idzie do Skarbu Państwa. Czyli jeżeli myśmy uczyli się w szkole średniej, że to było wielkie nieszczęście społeczeństwa średniowiecznego, że musiało płacić na rzecz feudałów jedną dziesiątą, czyli dziesięcinę, no my dzisiaj płacimy połowinę, czyli pięć dziesiątych i uważamy, że to jest świetnie. No ja nie uważam, że to jest świetnie. Znaczy, to może byłoby świetnie, gdyby z tego jakaś część szła na rozwój kraju, ale ona nie idzie. Oczywiście jedna rzecz nastąpiła pozytywna w stosunku do lat dziewięćdziesiątych, gdzie poziom skolaryzacji był niski, bo on obejmował mniej więcej pół miliona z tendencją wzrostową młodzieży w wieku studiów, to dzisiaj zbliżamy się do dwóch milionów, ale wzrosła liczba uczelni niepublicznych. Ja Państwu powiem, ile jest tych uczelni niepublicznych. trzysta dwadzieścia, czyli prywatnych, a państwowych sto trzydzieści jeden. Co to oznacza? Że znaczącą część kształcenia młodzieży polskiej na poziomie studiów wyższych, znaczącą część kosztów przejęli rodzice. Czyli to nie płaci państwo. Ten boom edukacyjny, ten wzrost skolaryzacji nie jest zasługą budżetu państwa, o tym należy wiedzieć. Teraz trzeba mieć świadomość, że to głodzenie szkolnictwa wyższego, ono uderzało po pierwsze w jego substancję materialną, czyli niedostateczne wyposażenie warsztatu badawczego, laboratoriów, ale co jest najprzykrzejsze, czego nigdy się nie da odrobić, mianowicie zapaść w posiadłościach bibliotek, dlatego że przerwano prenumeraty wielu pism, czasopism, książek z zachodu, no jak się przerwało, to już dzisiaj tego nie można nadrobić. No ale jeszcze większa degradacja dotyczyła substancji ludzkiej, czyli kadry. I otóż ta właśnie wspomniana przeze mnie Biała Księga Polska, Unia Europejska podaje następujące zdania. Elity naukowe w Polsce są zbyt wąskie. Finansowanie nauki zbyt szczupłe wobec potrzeby rozszerzenia elit. Wpływ tych elit na społeczeństwo zbyt mały. Wraz ze zwiększeniem wysiłku edukacyjnego Polska musi znaleźć sposoby na rozszerzenie elit naukowych, a zwłaszcza zwiększenia roli kulturotwórczej tych elit oraz rozumienia problemów nauki przez społeczeństwo.
I jeszcze jedno ważne zdanie owej Białej Księdze. Nie należy się spodziewać poprawy sytuacji w szkolnictwie wyższym bez radykalnej zmiany płac nauczycieli akademickich, a więc bez zasadniczego wzrostu finansowania szkolnictwa wyższego. Muszę Państwu powiedzieć, że niedawno, kilkanaście dni temu, była pani minister Kudrycka w Akademii Ekonomicznej we Wrocławiu, no i tam któryś z odważniejszych profesorów ośmielił się powiedzieć, że asystent w Polsce zarabia tysiąc siedemset złotych. Tyle zarabia miesięcznie człowiek, który musi zainwestować w rozwój również nie tylko własny, ale na rzecz państwa. Dlatego, że, że on musi mieć na książki, on musi mieć na mieszkanie, na przejazd, na jedzenie, na ubranie. To jest po prostu niemożliwe i stąd też chyba rację miał profesor Andrzej Kajetan Wróblewski, były rektor Uniwersytetu Warszawskiego, który pytał kogoś, kto podejmował decyzję o pisaniu doktoratu, czy ma pan rodzinę, która ma pana, może pana utrzymać. Jak nie, proszę sobie nawet nie zawracać głowy, szkoda czasu. Proszę Państwa, i teraz chciałem dotknąć kwestii, która no, jakby umyka z pola widzenia, mianowicie rolę kadry tej akademickiej, weźmy profesora. No, profesor jest tym lepszym profesorem, im ma większe możliwości zainwestowania w własny warsztat, czy własny rozwój, ale przede wszystkim tym lepszym profesorem, kiedy może sobie kupić czas. No, czas na uprawianie nauki. Ponieważ chyba rację ma Hipokrates, stary mędrzec, co prawda lekarz, ars longa vita brevis, czyli sztuka, a więc w tamtym kontekście kultury antycznej także nauka, sztuce uprawianej przez człowieka, sztuce zdobywania wiedzy przysługuje niestety długi, długi czas trwania, a życie jest krótkie, czyli nigdy nie starczy życia, żeby sprostać wyzwaniom, jakie stawia przed uczonym wiedza. Stąd wypada po pierwsze przyjąć postawę pokory sokratejskiej, nigdy czasu dość, nigdy talentu dość. No ale z drugiej strony, no z drugiej strony poświęcić tego czasu jak najwięcej właśnie, ile można. Czy mogę prosić o włączenie telefonu komórkowego? Proszę Państwa, no, ten, to była zmora, oczywiście potworna zmora tych profesorów, którzy co prawda potrafili podwyższyć trochę swój standard materialny poprzez to, że pracowali na drugim etacie, na trzecim etacie i na czwartym etacie, ale to powodowało straszliwą dewastację tej kadry. I profesor Ziejka, rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego, W wywiadzie w Tygodniku Powszechnym mówi: źle opłacani w szkołach wyższych nauczyciele akademiccy podejmują zatrudnienie w innych szkołach wyższych, publicznych i niepublicznych, marnotrawiąc czas, który winni wykorzystać na prowadzenie badań naukowych. Zamiast w bibliotekach czy laboratoriach spędzają czas w autobusach i pociągach, jeżdżąc od jednego do drugiego i trzeciego miejsca zatrudnienia. Gdy chodzi o relację mistrz-uczeń w przestrzeni uczelni wyższej, no to to nie powinno być tak, że mistrz zacharowany i zachałturzony przekazuje swoim uczniom wiedzę wczorajszą, tylko raczej razem z tymi uczniami tworzy wiedzę jutrzejszą. Dzięki temu wprowadza ich, wtajemnicza ich w metodę, modus operandi, w metodę postępowania naukową. To jest jakby jedna kwestia. Druga kwestia to jest piękna paremia łacińska, która mówi o tej relacji mistrz-uczeń docendo discimus, że ucząc innych także uczymy się sami. Sens jest tego taki, że mistrz i uczeń obdarowują się nawzajem, że nie jest tylko tak, że uczeń jest stroną biorącą, także inspirującą swojego mistrza. Mistrz przekracza swoje kompetencje dzięki temu, że ma kontakt z uczniem. Ale należałoby tę paremię łacińską docendo discimus, ucząc innych, uczymy się sami, przeformułować i powiedzieć docendo discere debemus, ucząc innych, sami powinniśmy się uczyć, ponieważ ucząc się dajemy tym sposobem wzór naszemu uczniowi. Bo no, co to za mistrz, który sam się nie uczy, a oczekuje tego, żeby uczył się jego uczeń. Yy, proszę Państwa, i właśnie no, ten czas. Ja może dam przykład, który po prostu poraża i wydaje nam się przykładem nie z tej ziemi. A to jeszcze było nie tak dawno, kiedy żył profesor Adam Krotkiewicz na Uniwersytecie Warszawskim. To był wybitny filolog klasyczny, później raczej ciążył ku filozofii, pisał pracę o filozofach antycznych. No i w Warszawie, w Instytucie Filologii Klasycznej było tak, że były dwie sale. Obie te sale były po prostu wypełnione książkami, półkami bibliotecznymi. W tej jednej profesorowie tam mogli się odosobnić, a w tej drugiej była jednocześnie sala wykładowa i biblioteka. No, studenci po wykładach tam czytali, a w pierwszym rzędzie profesorowie też czytali. Nie jeździli do drugiej, trzeciej, czwartej uczelni. I jeden student podszedł do profesora Krotkiewicza i powiedział: panie profesorze, on czytał Homera, yy, Iliadę. W ósmej księdze ten akapit nie jest dla mnie jasny. Nie w sensie yy, znaczenia literarnego słów, tylko on nie rozumiał yy, kontekstu mitologicznego. I profesor mówi: no proszę, proszę, przysunął krzesło i przysiadł się do studenta. Godzinę mu Sens tego akapitu. I w księdze pamiątkowej poświęconej profesorowi Krokiewiczowi ten student, już dzisiaj docent, być może, bo księga wyszła kilkanaście lat temu, z pewnością profesor mówi, że przez tą godzinę, jak po cichu profesor Krokiewicz wtajemniczał go w sens jednej, właściwie jednego akapitu, objawił mu się majestat tej nauki, jaką jest filologia klasyczna, ale poraziła go też wiedza jego mistrza. I on zrozumiał, że chyba warto siedzieć przy tych książkach, żeby być kimś takim jak Adam Krokiewicz. Gdzie to dzisiaj jest możliwe? Proszę Państwa,